Wiesz co, fajnie by było mieć przy sobie takiego Adriana. Tak na stałe.
Przerażona Ewa ukryła się w łazience. Boi się, że były chłopak może znowu ją pobić. Przyjaciółka dziewczyny, Ola Bojarska, namawia ją, by porozmawiała z nauczycielami. Ewa jednak nie chce o tym słyszeć.
Pomyślałam sobie o czymś, tylko się nie śmiej.
No mów.
A gdyby tak Adrian udawał mojego chłopaka, Mariusz na pewno by się wtedy odczepił.
To świetny pomysł. Zamienić jednego psychopatę na drugiego.
Nie no, to by było tylko tak na niby. A poza tym Adrian się zmienił, nawet Dudziak tak powiedział.
No nie wiem, czy Adrian się na to zgodzi.
Ja też nie, ale zaryzykuję, nie mam nic do stracenia.
To idź.
Ewa wie, że jej były chłopak boi się Adriana. Liczy na to, że szesnastolatek zgodzi się udawać, że są parą. Uważa, że to jedyny sposób, by agresywny Mariusz wreszcie dał jej spokój.
Hej Adrian, możemy pogadać?
No hej. No myślę, że tak. A coś z Mariuszem?
Nie, chciałam ci podziękować za pomoc. Gdyby nie ty, Mariusz na pewno by się nie odczepił.
Nie ma sprawy. Ale co, to tyle?
No nie. Wiem, że to głupie, ale może mógłbyś mi jeszcze raz pomóc?
No okej, tylko że jeśli chodzi o jakieś bójki czy walki, to ja odpadam. Mam kuratora i nie będę ryzykował.
Nie, nie o to chodzi. Myślałam bardziej o tym, żebyś poudawał mojego chłopaka. Mariusz się ciebie boi i na pewno by wtedy dał mi spokój.
Czekaj, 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 nie, wkręcasz mnie.
Nie, dobra, zapomnij, to było głupie.
Znajdę cię później. Cześć, Adrian.
Jezus, Ula, znowu ty.
Tak, znowu ja.
Chodzisz za mną cały dzień i mnie zaczynasz denerwować, wiesz?
Oj, no chcę po prostu, żeby mój chłopak ładnie wyglądał, no.
Nie jestem twoim chłopakiem, nie możesz tego zrozumieć?
Nie uciekaj tak!
Ewa, Ewa, poczekaj. Okej, zgadzam się.
Naprawdę?
No przecież powiedziałem. Dobra, dobra, chodź.
Dzięki, nawet nie wiesz jak...
Widzimy się wieczorem, okej? Potem.
Tak.
Pa.
Adrian, co to miało być?
O co ci chodzi?
Co to miało być? To widziałam przed chwilą, jak się całujesz z Ewką. Co, to jest twoja nowa dziewczyna?
No jesteśmy razem ze sobą, co to, nie można się z dziewczyną całować?
Co? Widzę, że bardzo szybko się po mnie pocieszyłeś.
Oj, Ula. Za bardzo się denerwujesz. Znajdź sobie nowego chłopaka, ogarnij się.
Wiesz co, może nie dawaj mi rad, spieprzaj stąd. Nie chcę cię więcej widzieć.
Ojej, ojej. Skoro to udawanie chłopaka Ewki podziałało, to wcale nie musi być takie głupie. Może Ulka w końcu zrozumie, że to, co między nami było, już jest skończone.
No teraz już rozumiem, dlaczego Adrian rzucił się do ratowania Ewki. Ona tylko zgrywa taką bezbronną i naiwną, a tak naprawdę po cichu zabrała mi chłopaka. Ale jeszcze się zdziwi, ja jej nie oddam Adriana.
Powiedz mi, co się stało?
Do szkoły przyjechała ciotka 14-letniej Róży. Kobietę wezwała wychowawczyni dziewczyny po tym, jak gimnazjalistka wraz z kolegą zostali przyłapani na malowaniu ściany w szatni. Nastolatka bardzo się cieszy, że jej plan się powiódł i nie może się doczekać, kiedy ciotka spotka się z ojcem Tomka.
Bądź dla niego miła, okej? Bądź miła. Co ty wymyślasz? No, co? Mówię ci po prostu.
Po prostu on jest bardzo fajny i na pewno go polubisz i po prostu, no, idź.
My pogadamy sobie później.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Pani jest ciocią Róży, tak?
Jolanta Mazur, bardzo mi miło. Rozumiem, że pan zna całą sytuację, tak?
Szczygieł, tak?
Z tym graffiti.
Tak, znam. Ja jestem pewien, że to nie jest pomysł mojego syna, ale pokryję wszystkie koszty.
Słucham? Czy co, uważa pan, że to wszystko to wina Róży?
Naprawdę nie jest ważne, czyja to wina, tak jak powiedziałem, pokryję koszty.
Proszę pana, nie, nie, nie. Pan jest bezczelny, wie pan? Najpierw pan oskarża moją siostrzenicę, że ona wszystko to spowodowała, a teraz pan chce pokryć całe koszty. Czy wydaje się panu, że pan tu może wszystko decydować sam, samodzielnie? O nie, nie, mnie jeszcze stać na farby, proszę pana, tak, tak, oczywiście.
Tak? Naprawdę? Naprawdę? No to proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Dzień dobry.
No.
Dzień dobry.
Przepraszam, porozmawiajmy może na spokojnie, bez emocji, dobrze?
Tak, oczywiście.
Jeśli chodzi o sprawę kosztów, to może porozmawiajmy o tym w pokoju nauczycielskim, ale później miałabym prośbę, żebyście państwo porozmawiali z Różą i Tomkiem na temat tego, co się stało.
Oczywiście.
No, my bardzo przepraszamy.
Tak, bardzo przepraszamy.
Zapraszam do pokoju.
Ten twój poradnik to chyba kłamał.
No, trochę źle to rozegraliśmy.
No, to był twój pomysł.
No Jezu, wiem i mówię, że zawaliłam, tak? Ale ja się nie poddaję i już mam inny pomysł, jak ich ze sobą połączyć.
Mhm, ciekawe jaki.
No, po pierwsze, nie zadbaliśmy o to, żeby nie było nerwów, a nerwy na pierwszej randce dają okropną aurę. Po drugie, powinni ze sobą trochę czasu sam na sam spędzić, no żeby się lepiej poznali.
No to może gdzieś ich zamkniemy?
No, też o tym myślałam, ale to będzie trudne.
To może urządzimy dla nich kolację w restauracji.
No, a wiesz, ile to kosztuje? Zresztą po tym, jak się pokłócili, tak rachcia chcia ze sobą nie pójdą na kolację.
To ja już nie wiem, nie mam żadnego pomysłu.
Czekaj, a może coś pomalują? Na przykład szatnię.
Ale wiesz, Gruszka powiedziała, że już mają pokryć wszystkie koszty.
No i pokryją wszystkie koszty, ale na dodatek powiemy im, że Dyro się mega wkurzył i będzie nam kazał pomalować szatnię, a oni nam będą musieli w tym pomóc.
Mi się wydaje, że to i tak się nie uda. Wiesz, mój ojciec chyba nie lubi twojej ciotki.
Jezu, bo jest głupi. Zresztą zaraz się poznają i się pokochają.
No dobra, robimy jak chcesz.
Mam z nim po prostu normalnie pogadać, powiedzieć mu cały czas, co czuję.
Ula z licealnej drugiej A jest wściekła na Adriana za to, że spotyka się z Ewą. Dotąd miała nadzieję, że chłopak do niej wróci. Licealistka nie wie, że związek Adriana i Ewy jest tylko na pokaz, po to, żeby były chłopak dał Ewie spokój.
Mnie obraża to, że on woli ją, a nie mnie.
Stara, współczuję ci strasznie. Od kiedy oni są ze sobą?
Nie wiem, 2 dni temu ich pierwszy raz zobaczyłam i od tej pory mam ochotę ją rozszarpać.
Ale wredna małpa. Przecież ona jest beznadziejna, jest płaska jak deska.
No właśnie, a do tego wygląda jak ofiara losu. Przecież wcale się nie dziwię, że Mariusz ją cały czas lał.
No, może napuścimy na nią Mariusza?
Nie no, co ty, Mariusz się boi Adriana. Zresztą sama widziałam, jak Adrian wczoraj poszedł zainterweniować i nagle Mariusz stał się potulny jak aniołek.
No to stara, co my teraz robimy?
Nie mam pojęcia, ale nie pozwolę, żeby zabrała mi chłopaka. Nie ona. Chodź.
Rozumiem.
Chodź, jeszcze do Stańko nie możemy się spóźnić.
No, to byłby przypał trochę.
Jak patrzę, jak Adrian szlaja się z Ewką, to aż mi się żygać chce. Jeszcze takiego milutkiego udaje. Ewka pewnie myśli, że on się zmienił, ale ja tego tak nie zostawię. Nie pozwolę, żeby mój chłopak robił z siebie frajera przed całą szkołą. Muszę coś wymyślić, żeby był taki jak przedtem.
Nie, nie jest.
Ewa chce powiedzieć byłemu chłopakowi, że teraz jest dziewczyną Adriana. Liczy na to, że dzięki temu agresywny nastolatek nie będzie jej już więcej zaczepiał.
No cześć, Ewka. Widzę, że nie rozstajesz się ze swoją przyjaciółeczką.
A my widzimy, że z dnia na dzień jesteś coraz głupszy.
Oj, grabisz sobie. Musimy porozmawiać.
Ojej, ale się przestraszyłam.
Mariusz, ała, puść mnie, to boli!
Puść ją, Mariusz!
Mariusz!
Nie wtrącaj się.
Puść ją! Mówię ci, zostaw ją!
Możesz mi wyjaśnić, co tu się dzieje?
Mówię ci, zostaw ją. Ewka jest teraz z Adrianem i jak mu powiem, że znowu ją zaczepiasz, to on zrobi z tobą porządek.
No ale co ona bredzi, to jest prawda?
Tak, Adrian to mój chłopak.
Jak chcesz, to sam możesz go zapytać.
Nie wierzę w to.
O, Ewcia, szukałem cię wszędzie. Gdzie byłaś? Hej, kochana.
Ej, no ale co tu się dzieje?
Powtarzam ci po raz kolejny, Ewka jest teraz z Adrianem.
Dalej masz jakiś problem do mojej dziewczyny?
Nie, no nie, stary.
Żeby to było ostatni raz.
Ja nie wiedziałem, że jesteście razem.
Łapy przy sobie. Spadaj stąd. Okej? Wszystko?
Tak, teraz już tak.
Chodź, idziemy. Coraz bardziej podoba mi się to udawanie chłopaka Ewki. Ona jest zupełnie inna niż Ulka, która nigdy nie potrzebowała pomocy. Czasami czułem się nawet z nią jak z kumplem, a nie z dziewczyną. Z Ewką jest zupełnie inaczej i to mi się podoba.
Nie udawaj, że tego nie widzisz.
Ewa jest coraz bardziej oczarowana Adrianem. Ma nadzieję, że chłopak naprawdę się zmienił i kiedyś będą razem. Ola jednak mu nie wierzy. Próbuje przekonać koleżankę, by dała sobie z nim spokój.
Nie mów tak. Nie widzisz, jak on się zmienił?
Ewka, czy ty się czasem nie zakochałaś?
Nawet gdyby to co?
No nie. Mariusz i Adrian to są psychopaci. Chcesz, żeby kolejny chłopak cię bił?
Mówię ci, że Adrian jest inny.
A ty skąd możesz to wiedzieć? Spotykacie się zaledwie od wczoraj i to jeszcze na niby.
Po prostu wiem.
O, tutaj jesteś.
Chciałaś coś ode mnie?
Tak, odpieprz się od mojego chłopaka, jasne?
To jest twój były chłopak i dlatego się rozstaliście.
A ty nie pyskuj, gówniaro.
Nie rozstanę się z Adrianem.
Co?
To, co słyszałaś.
Posłuchaj, to nie jest chłopak dla ciebie.
Niby dlaczego?
On nie lubi takich lasek jak ty. Lepiej wracaj do Mariuszka, bo już rzeczy, że nie ma kogo tłuc.
Jesteś nienormalna.
Tak.
Nie dziwię się, że Adrian z tobą zerwał.
Zniszczę cię.
Nie możesz mi nic zrobić. Zapomniałaś już, że masz kuratora?
No straszne.
Jeszcze jedno twoje małe przewinienie i wylądujesz w poprawczaku.
Wielkie mi, co wiesz?
Nie gadam z tobą.
Słuchaj, ja jeszcze nie skończyłam.
Ale ja tak.
Szmata.
Kurde. Może faktycznie trochę ma rację z tym kuratorem. Tylko żeby małpa nas nie naskarżyła.
Proszę cię, po pierwsze nic na nas nie ma, po drugie mam kompletnie inny pomysł.
Jaki?
Udowodnimy jej, że Adrian nie jest taki święty, tylko że jest całkiem podobny do Mariuszka. Wtedy będzie po sprawie.
Nie mogę patrzeć na to, jak Adrian chodzi z Ewką po szkole. No nie zniosę tego. Gdyby to chociaż była jakaś fajna laska, nie wiem, konkurencja dla mnie, może bym to zrozumiała. Ale teraz nienawidzę ich oboje.
Szybko. No chodź.
14-letnia Róża chce, by jej ciotka i ojciec kolegi po raz kolejny spotkali się. Uczniowie okłamali ich, że dyrektor kazał im wspólnie pomalować ścianę w szatni. Liczą na to, że kiedy dorośli spędzą ze sobą więcej czasu, zakochają się w sobie.
Dobra, ale czemu kupiłeś różową?
Bo myślałem, że ci się spodoba.
No dobra, a co ty daltonistą jesteś? Przecież nie widzisz, że szatnia jest zielona?
No i co teraz zrobimy?
No nie wiem, najwyżej pomalujemy, to mi się później zamaluje.
Musiałem zwolnić się z pracy.
No ja też, ale Róża powiedziała, że dyrektor tak się zdenerwował, że zagroził wydaleniem ze szkoły dzieci.
Hej, dzień dobry.
No cześć, no.
A, więc to jest to słynne dzieło, tak?
To Róża, wiesz co, ja myślałam, że stać cię na więcej.
Aha, no dzięki.
No, ale tak swoją drogą, to nie uważa pan, że taka kara to jest lekkie przesada?
Mówmy sobie po imieniu, skoro razem mamy malować szatnię.
Okej. Jola?
Jacek.
No, no.
A wy co, towarzystwo, nie gotowe?
Musimy się przebrać.
No dokładnie. A, i jeszcze musimy w bibliotece posprzątać. To jest taka dodatkowa kara.
No ale jak, jeszcze jedna kara?
No tak, no ale my się sami zgłosiliśmy do tego. No.
Wiesz co, muszę ci się do czegoś przyznać.
No.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz malowałam ścianę.
Spokojnie, wszystko ci pokażę. A, tak przy okazji, przepraszam za wczoraj. Miałem ciężki dzień, jeszcze ta cała akcja z graffiti.
A nie, nie.
No, zdenerwowałem się, przepraszam.
Słuchaj, nie ma co, bo właściwie, wiesz co, też nie byłam w porządku, no.
No dobra, no to my idziemy.
No okej.
Jezu, widziałeś, to coś między nimi zaiskrzyło. Jest o wiele lepiej niż wczoraj.
No, chyba się polubili.
Tak się cieszę. Widać, że cioci podoba się tata Tomka i na pewno coś z tego będzie. To malowanie to był genialny pomysł. Widziałam, jak między nimi iskrzyło.
Prezesie?
Ciocia Róży i tata Tomka świetnie się bawią. Nie domyślają się, że według poradnika astrologicznego są dla siebie stworzeni i nastolatkowie próbują ich zeswatać.
Nie schylałem.
Oj, nam dały te dzieciaki.
Co to jest? Nikt mnie nie uprzedzał, że będzie malowanie.
No jak? No przecież to jest polecenie dyrektora. No może zapomnieli pani powiedzieć.
No, rozumiem, wie pan, ale dlaczego dali wam taką farbę? Ona tu nie pasuje.
Farba już była, jak przyszliśmy.
Dokładnie.
Ktoś się musiał pomylić, ja muszę to sprawdzić.
No proszę bardzo.
Wiesz co, no...
Robimy swoje, tak?
Ej, czego chciała od was woźna?
I tyle. No właściwie nic nie chciała, ale nie wiedziała nic o malowaniu i kolor farby jej się nie podobał. Stwierdziła, że musi wszystko w dyrekcji wyjaśnić.
A no to my wam pomożemy, będzie szybciej.
No ale po co się tak spieszyć? Fajnie jest, nie? Można sobie pogadać.
A może po malowaniu wszyscy razem pójdziemy na pizzę?
O, ja już jestem głodny.
Byłoby super.
Czemu nie? A, tylko że musimy poczekać na moją przyjaciółkę. Zaraz tu przyjedzie.
Po co?
Tomek, błagam cię. Nie zaczynaj. Masz być dla niej miły.
14-letni Tomek bardzo polubił ciotkę Róży. Uważa, że kobieta jest lepszą partnerką dla ojca niż jego obecna dziewczyna, której nie cierpi. Chłopak boi się również, że dyrektor dowie się o malowaniu i razem z Różą narobią sobie dodatkowych kłopotów.
No ale przecież sam mówiłeś, że nauczycieli już nie ma, a sama się zajęłam dyrektorem. No przecież pojechał do jakiegoś kuratorium, zanim do niego zadzwonią, wszystko załatwią. Wiesz, ile to minie? Ale bardziej się martwię tą przyjaciółką twojego taty.
To jest jego dziewczyna.
Jezu, no przecież głupia nie jestem.
Zobaczysz, przyjedzie i wszystko zepsuje. No, zresztą jak zawsze.
No, a nie mógłbyś jej jakoś, nie wiem, przepędzić czy coś?
No, mogę spróbować.
No to super, to siadaj i się zastanawiaj, a ja idę.
Bardzo chciałem zostać chłopakiem Róży, dlatego muszę jej czymś zaimponować. Pokażę jej, że też umiem coś wymyślić i poradzę sobie z dziewczyną ojca. Jeśli mi się uda, pojedziemy na pizzę tylko we czwórkę.
Do szkoły przyjeżdża partnerka ojca Tomka. Kobieta jest zaskoczona i nie ma zamiaru nigdzie jechać.
No i zjemy, tylko plany trochę się zmieniły. Wszyscy zjemy pizzę na mieście.
Pizzę?
Aha, poznajcie się, Paulina, to jest Jola, ciocia Róży.
Paulina?
Jola, bardzo miło.
No ale chyba nie pójdziesz w takim stanie. Macie zamiar się przebrać?
No nie, bo przecież pani też jest brudna.
Co ty zrobiłeś? Tym razem przesadziłeś.
Ej, Paulina, Paulina, nie przesadzaj.
No ale on mnie ubrudził.
Tylko taka zabawa.
Zabawa?
Nie denerwuj się, złotko, kupię ci coś ładnego. No.
No ale musimy iść na pizzę, nie możemy pójść na obiad?
Nie, no bo my się już umówiliśmy.
No właśnie.
No ale nie możecie przełożyć tego na inny dzień?
Paulina, dzieci są bardzo głodne, chciały coś zjeść. No nie przejmuj się, wszyscy jesteśmy ubrudzeni.
Dobra, ja nie będę robiła z siebie idiotki. Jeśli chcecie, proszę bardzo, idźcie sobie na pizzę. Idę do domu.
Chcemy.
Paulina. No to wygląda na to, że pojedziemy sami.
Nie, wiesz co, myślę, żebyś poszedł do dziewczyny, a ja zabiorę dzieci, pojedziemy sami na pizzę. No.
Nie, wolę jechać z wami. Co z tymi rzeczami, co robimy?
Okej, super. No, do magazynu.
Co? A gdzie ten magazyn?
No tam.
Prowadźcie. No.
No to chodźcie, chodźcie.
No i super, że sobie poszła. Tomek miał rację. Kochanka jego ojca jest beznadziejna. Moja ciocia jest 100 razy fajniejsza.
Gimnazjaliści cieszą się, że ich plan się powiódł i dorośli bardzo się polubili. Mają nadzieję, że woźna nie zawiadomi dyrekcji i ich kłamstwo nie wyjdzie na jaw.
Jolu, a może pojedziemy jednym samochodem? Zostaw swój pod szkołą, później się po niego wróci.
Dla mnie super. W sumie ja nie lubię prowadzić.
A ja uwielbiam.
Ej, pasujecie do siebie.
No i bardzo dobrze.
I jeszcze tak ładnie pomalowaliście ścianę.
Oj, z tą ścianą to chyba tak nie do końca ten kolor jakiś nietrafiony.
No co chcieli, taki to mają.
Tam.
Gdzie samochód?
Ten?
No tu, zapraszam, proszę.
O,
Ej, wiecie co? O, wsiadajcie szybciej, bo mi strasznie zimno i
Wskakujcie.
ale czekajcie, czekajcie, chyba pani Gruszka nas woła.
głodna jestem. Wydaje ci się, ciociu, zamykaj drzwi. Ej.
Nie no, ja widzę wyraźnie, że chodzi o nas, no. Nie, coś się stało. Czy...
Przepraszam, że państwa zatrzymuję, ale...
Co się stało takiego?
Pani woźna powiedziała mi, że państwo malowali szatnię, tak?
No tak, oczywiście przed chwilą skończyliśmy.
Tak, właśnie. Proszę przekazać panu dyrektorowi, że jesteśmy wdzięczni. Przypomnieliśmy sobie młode lata.
Dobrze, przekażę, tylko problem w tym, że pan dyrektor o niczym nie wie.
No ale
Jak to?
No właśnie rozmawiałam z nim i o niczym nie wiedział.
nie, to jest jakieś nieporozumienie, bo przecież farby były, jak przyszliśmy, a poza tym Róża powiedziała, że pan dyrektor wyraźnie kazał pomalować.
No dokładnie.
Różyczko, jesteś pewna, że się nie pomyliłaś? Pan dyrektor na pewno kazał to zrobić?
No tak, przynajmniej no i ja to tak zrozumiałam, no że pan dyrektor oczekiwał od nas, że zrobimy jakiś dobry czyn dla szkoły.
Róża, i wciągnęłaś w to ciocię i tatę Tomka?
No tak, no ale im się podobało. No.
Dobrze. Proszę jutro przyjść do szkoły, musimy to jakoś wyjaśnić.
Oczywiście jutro na pewno stawimy się w szkole.
Do widzenia.
Do widzenia.
No to do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Gdybyśmy odjechali minutę wcześniej, Gruszka nie zrobiłaby afery. Zresztą, co mnie to obchodzi? Ważne, że tata Tomka i moja ciocia się polubili. On nawet olał dla niej swoją dziewczynę.